Proszę Państwa, zaczynamy od powstania stacji. Takim pierwszym krokiem było zatrudnienie pierwszego pracownika stacji drugiego grudnia dwa tysiące drugiego roku. I ten pracownik nadal jest i stoi tu dzisiaj przed Państwem.
Yes, so first step of uh, establishing of trial station in Spytkówki was uh, employing of, uh, of course, first uh, trial station employee. And uh, it's this employee is uh, also with us, and he's standing over there, it's Mariusz.
Następną ważną rzeczą, która była do zrobienia, było ustalenie lokalizacji stacji. Jak ważna to rzecz w działalności takich właśnie przedsięwzięć jak stacja doświadczalno-hodowlana, nie muszę chyba tutaj tłumaczyć. Z różnych możliwości skorzystaliśmy naszym zdaniem z najlepszej i wybraliśmy miejsce, lokalizację w Spytkówkach, w gospodarstwie rodzinnym państwa Wieszyczyńskich.
Next, the most important, one of the most important things in uh, creating breeding station is to choose proper location. And uh, as already Mariusz said, um, they probably, they, they for sure choose the best option. So they locate, so they located um, trial station, trial breeding station of Spytkówki in uh, um, privately family-owned um, farm of uh, Mister Wieszczyczyński.
I do dzisiaj tam jesteśmy.
And uh, we are there for today.
Pierwszą umowę dzierżawną podpisaliśmy dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące trzeciego roku.
So uh, first uh, land lease agreement uh, we signed the twenty-seventh of June two thousand three.
Jakie były główne powody założenia i jakie główne cele, zadania zostały postawione przed stacją?
So what were the main uh, tasks and, my, and one of the main reasons um, of uh, creating of trial station.
Głównym zadaniem stacji jest prowadzenie doświadczeń polowych dla udziałowców Saaten-Union i firm partnerskich. Stacja prowadzi doświadczenia w zbożach ozimych, zbożach jarych i rzepaku ozimym.
So uh, the main purpose of uh, trial station Spytkówki is to conduct field trials of, for shareholders of Saaten-Union and cooperating firms. firms. Um, they are tested their winter and spring cereals and um, uh, winter uh, oilseed rape.
Dalszym naszym zadaniem jest selekcja wczesnych materiałów hodowlanych na polowych zasiewach selekcyjnych.
Next, our task is to select to select in, um, in the field, so in the best way, uh, early breeding materials.
Następnym ważnym zadaniem jest reprezentowanie hodowców w procedurze wpisu odmian do, w Krajowym Rejestrze Odmian Roślin Uprawnych COBORU.
Next important task is to represent breeders in procedure of gaining entry in the Polish national list uh, of cultivated, of course, uh, plant species uh, provided by COBORU.
Dalsze zadania to organizacja sieci doświadczalnej w Polsce, w zewnętrznych firmach i korzystamy tutaj ze stacji coborowskich oraz prywatnych, takich jak na przykład Farol.
Uh, next, uh, next uh, objective is to create external uh, network of uh, trialing, and for that we are using um, trial station of COBORU, official trial station, and uh, such companies like Farol.
Dalsze działania to jest oczywiście współpraca z centralą Saaten-Union w Wągrowcu w dziedzinie marketingowej. Głównie oferujemy tutaj w tej współpracy nasze poletka demonstracyjne, różnego rodzaju doświadczenia wdrożeniowe, organizacja dni pól, spotkań z rolnikami i udział w różnych innych projektach marketingowych.
Next important objective task of trial station Spytkówki is uh, cooperation with uh, office in uh, Wągrowiec, I mean Saaten-Union uh, Poland. Um, we provide uh, service in uh, demonstration plots, we organize product manager trials, we organize also uh, field days, uh, meeting with farmers, uh, and uh, we are partners in various other marketing projects.
W zadania stacji wchodzi również reprezentowanie firmy w przedsięwzięciach branżowych hodowli roślin. Przykładem takim jest Wielkopolski Zespół P D O oraz Komitet Hodowców przy P I N.
We also represent the company in projects of uh, seed industry, uh, for example, uh, Greater Poland Voivodeship Board of uh, Post-Registration Variety Testing, briefly, shortly P D O. Uh, we also represent company in the Breeders uh, Committee at Polish Seed Association, shortly P I N.
No i zaczynamy spacer po historii. Mamy tutaj e, najważniejsze fakty z historii stacji. Jesteśmy na początku. Jest sezon dwa tysiące trzy, dwa tysiące, dwa tysiące cztery, dwa tysiące, dwa tysiące trzy, dwa tysiące cztery i pierwsze żniw, siewy i pierwsze żniwa.
So let's start. Uh, so from the beginning, we have uh, twenty-three oh four, uh, first sowing, first harvest.
Wysiane zostało w tym, w tym pierwszym roku trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt siedem poletek doświadczalnych i trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt tak zwanych mikropoletek.
And the first year we saw three thousand four hundred eighty-seven trial plots and uh, three thousand two hundred eighty so-called microplots.
I możecie Państwo na fotografiach zobaczyć, jaką wtedy dwadzieścia lat temu dysponowaliśmy techniką.
And you can see on the photos over there uh, what kind of machinery we were operating uh, twenty years ago.
Prosty siewnik Hege zaczepiany na ciągniku
Uh, very simple uh, sowing machine Hege.
i prosty kombajn Hege sto czterdzieści.
And simple uh, plot combine harvester Hege one hundred forty.
Przechodzimy do następnej części historii. Podzieliłem to na takie trzy części. To są lata dwa tysiące cztery do dwa tysiące jedenaście.
So let's go to the next part of uh, trial station history. I divide presentation into three parts. So now we are in the period of two thousand four two thousand eleven.
I tutaj zakres prac został już bardziej rozbudowany. Mieliśmy w tym okresie około sześć tysięcy poletek doświadczalnych i pięć i pół tysiąca poletek tych małych mikro.
So in, so in this period, we, we, we increase our uh, operation level up to six thousand of uh, trial plots and uh, five point five thousand microplots.
Takim ważnym momentem w tym czasie było rozpoczęcie zasiewów selekcyjnych żyta mieszańcowego. To był sezon dwa tysiące sześć siedem i wtedy zakres tych prac był około między dziesięć a dwanaście tysięcy takich pojedynczych poletek, jak Państwo widzicie tutaj na zdjęciu. I to, wte-, i to wtedy właściwie zaczęliśmy taką bardziej poważną pracę już hodowlaną i selekcyjną.
Next very important milestone was uh, in two thousand six two thousand seven, where we start uh, selection sowing of hybrid rye. It was around ten thousand, twelve thousand of uh, uh, plots, as you see on the, pho-, on the photo below, small plots. And uh, like Mariusz said, uh, at that time we start serious breeding work.
Dalsze, dalsze ważne rzeczy, które się wydarzyły w tym czasie, to w sezonach dwa tysiące siódmy dwa tysiące jeden prowadziliśmy doświadczenia P D O z rzepakiem ozimym. Weszliśmy w system ten porejestrowego doświadczalnictwa odmianowego. No i to też było dla nas bardzo ważne, że mogliśmy brać udział w tej sieci doświadczalnej.
In two thousand seven, two thousand eleven, in this period, uh, we were included in COBORU trialing network, where we were testing in post-registration, um, let's say, system, uh, winter oilseed rape varieties.
Zwiększenie zakresu prac spowodowało zatrudnienie dwóch pracowników w postaci asystentki i technika.
Because we increased, uh, level of intensification of our operation, uh, we had to employ, hire two new employees, female assistant and technician.
I tu kilka zdjęć z, tych, z tego okresu.
And you can see a couple photos from this period.
Tutaj jest pokazany siew mikropoletek na starym, taki starego typu, nie starym, ale starego typu siewniku Ojort.
You can see their, uh, old type, uh, plot seeder Ojort.
Następnie już żeśmy poszli troszkę do przodu i używaliśmy do zbioru poletek kombajn Haldrup C sześćdziesiąt pięć.
Next, uh, we were st-, we did step, step forward by, uh, acquiring combine harvester Haldrup C sixty-five.
Był to kombajn, który zbierał plon, ziarno z poletek do pojedynczych woreczków.
It was simple combine harvester collecting, uh, yield grain from, uh, from the plots, uh, into small bags.
Poletk, worki te były zwożone na naszą halę i tam było, były ważone, robiona analiza wilgotności i pobierana próba.
Uh, these bags collected, uh, in the field were, uh, transported to the warehouse where they were, uh, weighed, were, uh, established, uh, moisture, and, uh, the samples were taken.
I tutaj ostatnie zdjęcie, nasza drużyna z tego okresu.
And the last photo is, uh, current team from this period.
Przechodzimy do następnego okresu. Jest to okres dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Let's go to the next period. It's, uh, two thousand twelve to two thousand twenty-three.
I w tym okresie zakres naszych prac, ilość poletek znowu wzrósł do około dwunastu tysięcy poletek doświadczalnych i trzynastu tysięcy mikropoletek.
In this period, our, uh, operational level, uh, increased again up to twelve thousand of, uh, plots, regular plots, and thirteen thousand of microplots.
I takim tutaj ważnym momentem, momentem w tej, w tej, w tej części naszej historii było zwiększenie ilości poletek rzepaku ozimego. Zaczęliśmy e, e, siać poletka doświadczalne rzepaku ozimego dla firmy D S V.
Next important, next important, uh, let's say, uh, milestone in our history was also increase of number of oilseed rape uh, trial plots, where we increase uh, cooperation with D S V.
Zwiększenie tych prac spowodowało zatrudnienie następnych dwóch pracowników. Znowu doszła do nas asystentka i technik.
And again, increasing level of our operation um, was uh, combined with employing two additional employees, again, female assistant and technician.
I tu parę zdjęć z tego okresu.
And here you see some photos from this period.
Oczywiście zwiększenie ilości i zakresu, ilości poletek i zakresu prac spowodowało potrzeby inwestycji. Zostały,
Of course, increasing range of services and number of plots um, demanded new equipment. So,
został zakupiony kombajn Zürn sto sześćdziesiąt pięć w roku dwa tysiące dwunastym.
so in two thousand twelve, we purchased a new plot combine harvester Zürn one hundred sixty-five.
Drugi kombajn w dwa tysiące szesnastym, Zürn sto pięćdziesiąt.
And in two thousand sixteen, next a plot combine harvester Zürn Z one hundred fifty.
I tutaj był bardzo duży postęp, jeżeli chodzi o zwiększenie wydajności i uproszczenie pracy, ponieważ te kombajny wyposażone są w, tak, w system Schlingmanna.
And there was this huge step forward because these harvesters uh, are equipment in
Schlingmann.
Schnittmann uh, system.
To znaczy poletko jest koszone, ważone, badana wilgotność i pobierana próba. Wszystko odbywa się na polu.
So these machines uh, were able to not just harvest uh, plot, but in the same time were able to weight the yield, uh, were able also to measure um, moisture and take a sample directly on the field.
I drugim, taką drugą inwestycją był zakup nowego siewnika wraz z ciągnikiem John Deere. Siewnik jest również firmy Zürn i on również pozwolił nam na sprawniejsze przeprowadzenie siewów. W porównaniu z tym siewnikiem, który Państwo na początku oglądali, Hege, właściwie można powiedzieć, że pięćdziesiąt procent więcej poletek można zasiać w ciągu dnia tym siewnikiem niż tym starym.
So next good investment was uh, purchasing of plot set, plot Seeder uh, from Zurn and uh, coupled with a tractor from John Deere. In comparison to previous seeder, um, there was a fifty percent increase in efficient efficiency per day. So we were able to sow fifty percent uh, plots more in comparison to previous uh, technique.
Oczywiście e, e, możliwość e, wykorzystania w naszej technice doświadczalnej polowej, doświ-, doświadczalnictwa polowego e, sygnału dokładnego G P S pozwoliła nam na e, zastosowanie tego systemu w procedurze mierzenia pól.
Uh, in two thousand sixteen, uh, we start to use a precise measuring system provided by G P S, so it helped us to, uh, measure more precisely fields.
I oczywiście przy takim zakresie poletek doświadczalnych rzepaku ozimego, bo to było, jest około trzy i pół tysiąca poletek, e, musieliśmy e, zrezygnować z ręcznego odginania poletek tych rzepakowych i zakupiliśmy rozginacz łanu e, firmy Haldrup.
And because we increased also cooper-, um, operation in terms of oilseed rape, uh, up to three, three and a half thousand, uh, oilseed rape plots, um, it, we were unable to, uh, divide these plots by hands like, like it was in the past, so we purchased plot divider from Haldrup in two thousand sixteen.
I dalszy rozwój na, głównie naszej techniki
Next, uh, expansion of our, uh, machinery techniques
to rozbudowa systemu G P S, o automatyczne sterowanie siewnikiem,
is enhancement of G P S system by automatic seeder steering in two thousand twenty-three.
czyli nie trzeba załadowywać nasion ręcznie, robi to wszystko sam siewnik za pomocą sygnałów G P S.
So you don't have to, uh, load seeder manually. Everything is, uh, automatically operated by a G P S system.
Dokładność tego systemu to dwa i pół centymetra.
Accuracy of the system is two point five centimeters.
Teraz przejdę do następnej działalności stacji.
Now I want to talk about next activity of trial station.
Jest tutaj, chodzi tutaj o procedurę rejestracji nowych odmian.
I'd like to say about procedure of registration of new varieties.
I proszę Państwa, w roku dwa tysiące trzecim, kiedy stacja przejmowała te obowiązki,
In two thousand three, where a trial station, uh, started to, uh, do this task,
w krajowym rejestrze znajdowało się dwadzieścia, znajdowały się dwadzieścia trzy odmiany Saaten-Union Polska wpisane do tego rejestru.
in national, uh, registration, there were just twenty-three varieties of Saaten-Union Polska, Poland.
Przez te dwadzieścia lat działalności stacji Od dwa tysiące czwartego roku zostało zarejestrowanych w Centralnym Ośrodku dwieście siedem odmian przez całe te dwadzieścia lat.
Since uh, two thousand four, through these uh, twenty years of activity, there were registered uh, over two hundred, two hundred seven uh, new varieties in national uh, list.
Także dwieście siedem podzielone przez dwadzieścia wychodzi dziesięć odmian nowych na rok. Nie jest źle.
So if we divide two thousand two hundred seven through twenty years, we'll get uh, ten new registered varieties per year, so it's quite nice.
Tutaj trochę bardziej szczegółowo ten slajd przedstawia
And now more, more in details, this uh, slide is depicting.
na dzień trzydziestego czerwca dwa tysiące trzeciego roku w Krajowym Rejestrze aktualnie Saaten-Union Polska ma osiemdziesiąt sześć odmian.
At the end of uh, June two thousand twenty-three, Saaten-Union has registered in National uh, Register eighty-six varieties.
I pszenicy zwyczajnej ozimej mamy dwadzieścia jeden odmian, w tym dwie odmiany mieszańcowe,
So there is uh, twenty-one uh, winter wheat varieties, including two hybrid varieties,
piętnaście odmian jęczmienia ozimego,
fifteen winter barley,
sześć odmian pszenżyta ozimego,
six varieties of winter triticale,
osiem odmian żyta ozimego, w tym trzy populacyjne, pięć odmian mieszańcowych.
eight varieties of winter rye, including three varieties of uh, population wheat and five hybrid varieties.
Pszenica jara, zwyczajna jara przewódkowa dwie odmiany,
Spring slash alternative wheat, two, two varieties,
jęczmień jary czternaście odmian,
fourteen varieties of spring barley,
owies zwyczajny jary sześć,
oat six varieties, pea three,
groch trzy, bobik trzy,
field bean also three,
jedna odmiana kukurydzy, faceli, gorczycy trzy, rzodkiewi oleistej trzy.
and other, and other varieties uh, such, such as maize one, phacelia one, mustard two, and oil radish three.
Ale proszę Państwa, ta tabela już jest nieaktualna.
But this table is already uh, not actual. It's
Dzisiaj rano odbyła, odbyło się posiedzenie do sprawy rejestracji roślin zbożowych, zboża jare w Coboru.
Today morning uh, there were a session of uh, registration committee uh, for uh, spring cereals registration.
I z nieoficjalnych wiadomości z Coboru
And from unofficial information from Coboru,
mamy dwie nowe odmiany.
we have two new varieties.
Jedną odmianę pszenicy jarej e,
One spring wheat variety.
Lynx z, z hodowli Wirsum, a zgłaszane przez Borysa Eckendorfa.
Um, Lynx, Lynx uh, from uh,
Odmiana Lynx. Hodowcą jest Wirsum, holenderska firma,
uh, from uh, Wiersum breeding company,
a zgłaszane było przez Borys Eckendorf.
and submitted was by Boris Eckendorf. Applied.
Tak. I druga odmiana, e, odmiana e, owsa zwyczajnego jarego.
And next, new varieties, uh, oat variety.
Odmiana Waran z hodowli Norzat.
It's uh, Varan from Norzat breeders.
Na koniec e, parę e, zdjęć e, przedstawiających ops,
All right, at the end there are a couple photos uh, depicting, I suppose, trial station.
e, poletka w stacji z lotu ptaka,
Um, field plots uh, from aerial view,
rzepak zboża.
oilseed rape, uh, cereals.
Oczywiście bardzo ważną e, sprawą, którą e, hodowcy chcą tutaj w tej stacji naszej zbadać, jest e, e, Winterhärte, czyli zimotrwałość. <laughs>
Of course, uh, what is important and it's worth to test, and what is uh, focus of uh, breeders, and we can test it in uh, trial station Spytkówki, is wheat hardness.
I jak Państwo widzicie, mieliśmy okazję już dwa, trzy razy w ciągu tych dwudziestu lat, lat selekcjonować na naszych poletkach pod względem tej cechy odmiany.
And as you see, we had a good, good occasion around two, three times among all these twenty years uh, to make selection um, in terms of this uh, trait.
Tutaj kilka zdjęć z, z dni pola.
Couple photos from the field days.
Oczywiście odwiedzający nas goście, prowadzeni przez Leszka.
Of course, uh, you can see our guests, led by our boss Leszek.
No i jak nasi gospodarze, nasi państwo wieszczyczyńscy widzieli tak piękne pszenżyto na naszych poletkach,
And our hosts, uh, Mister Wieszczyczyński, saw also beautiful triticale on our plots.
spróbował zasiać naszą odmianę na swoich polach produkcyjnych, odmianę pszenżyta ozimego Tadeusz.
They decide to uh, use uh, our variety on their own production fields.
I z tego co wiem, byli zadowoleni.
And as I know, they were satisfied.
Proszę Państwa, tutaj e, zdjęcie przedstawiające naszą jęczmienia ozimego hodowli Nordsaat, e, wyhodowaną przez pana doktora Eberharda Laubacha.
You can see our one of the main um, winter barley varieties, um, breeded and selection by Mister Laubach.
I tutaj e, Tomek przedstawia tą odmianę na Dniach Pola, a obok Tomka stoi taki młody gość,
And our colleague Tomasz Szymański, product manager, small comment, Tomasz, uh, product manager of Open Cereals, is uh, describing uh, th this variety on our field days. And next to him is standing this small little guy,
który ma na imię Jakub.
uh, which is his name Jakub.
Szukaliśmy nazwy dla tej odmiany i stąd powstała ta nazwa. Razem z Eberhardem żeśmy to zaakceptowali i zgłosili.
We were looking for name of new varieties, and together with uh, Mister Eberhard Laubach, we were accept this name and uh, register it in support.
I oczywiście dzisiaj Jakuba nie mogło zabraknąć razem z nami.
And of course, uh, Jakub is together with us today.
Tutaj, proszę Państwa, następne zdjęcia z dni pól.
Next photos from the field days.
Szczególnie na tym zdjęciu widać, jakim, jakim portfolio odmian dysponuje Saaten-Union.
Especially at this photo, you can see a range of varieties in Saaten-Union uh, portfolio.
I, i, i o, średnio na poletkach demonstracyjnych wysiewamy około sześćdziesiąt do osiemdziesięciu naszych odmian.
In average, on demo plots, uh, we have uh, around sixty uh, varieties.
Proszę Państwa, to są nasi, to jest nasza załoga.
Ladies and gentlemen, this is our team.
I w imieniu całej tej załogi życzymy Państwu miłego świętowania razem z nami dzisiaj.
And, and in the name of the whole crew, we are wishing you a happy celebration of our anniversary.
Dziękuję bardzo.
Thank you.